O!
Zatrzymaj furę!
Ja!
Ręce w górze!
Spływam! Aaaa! Ból, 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 moja furka. A ciekawe, kto nas teraz stąd wyciągnie. Po helikopter. O mama! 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 Rozkręciłem muzę na fulla, dudni. Eldon, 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 Eldon. O mama! O mama! O, jest muchozol. Zaraz tu wszystko spsikam i nie będzie normalnie żadnego problemu. Pierwsza bryka Big Jimmy'ego! Jest! Mam swoją brykę! <laughs> Patrzcie na to! Tak się kurna jeździ! <laughs> Uciekłem im? Chyba im uciekłem. O! Nigdy się nie poddam! A! Nigdy się nie poddam! Kurwa, żebym do wody nie wpadł. Yo!
Zatrzymaj furę!
Ja!
Ty!
Czemu?
Dobra! Ręce w górze, ręce w górze, ręce w górze!
Nie, nie ma szans!
Ręce w górze! Poszukiwany pojazd, więc wiesz. Dobra, nie wysiadaj z fury, nie wysiadaj z fury!
Ja!
Zostań w furze, zostań w furze!
Ja czy kto inny? Ja czy kto inny?
Ręce na podsufitce, słyszysz?
Ja! Czy kto inny?
Słuchaj mnie, skurwielu, wysiadaj, ręce w górze!
Nie ma szans! Nie mogę się poddać!
Ręce w górze staw!
Nie!
Ręce w górze!
Spływam! A! A! Dwie fury już jadą za mną! Szybko, dawaj mocy! Dawaj mocy!
Oj.
A, zostawcie mnie!
Pojazd toczy się z góry.
Zostawcie mnie!
Do ściany!
Ja pierdolę.
Stój przed jazdy, skurwysynu, stój!
Jedź, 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 kurwa, jedź! Jest! Jest! Jedź, jedź! Jedź! No nie! Nie!
Zatrzymaj furę, stój!
Zostaw mnie! Zostawcie mnie!
Nie uciekaj! Pogorszę swoją sytuację!
A nie! A!
To jest.
Stój!
Nigdy się nie poddam! Będę walczył do końca! A! Kurwa, moja furka! Ból, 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 moja furka! Ból, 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 ból. No nie, płynie za mną!
Widzicie go?
A! Zostaw! Ból, ból, ból! Zostaw! Ból, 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 ból! Zostawcie! Zostawcie! Nic nikomu nie zrobiłem! Nic nikomu nie zrobiłem! A!
Skurwysynu, stój!
Czego na mnie się rzucasz? Czego się na mnie rzucasz? Nie wiesz, nic nie robię!
Zatrzymaj się!
No nic nie robię!
Kładź się na ziemię.
Po co mnie goniliście?
Na ziemię!
Dopiero co kupiłem nowy samochód! Chciałem się nim przejechać!
Na ziemię! Już!
Ostrzegałem cię.
Zaraz daj odetchnąć! Daj odetchnąć! Cholero! O!
Na ziemię!
Spokój! Spokój!
Kładź się na jebaną ziemię.
Raz. Dwa.
No, leżę już, kurwa! Leżę już, nie widzicie? Co? Biję się z wami? Nic wam nie robię! Do chuja wafla! No, co? Co? Teraz mam, kurwa, wstać?
Dobra, zakopałem pana.
Teraz mam wstać?
Prawa, lewa.
O, ciekawe, kto nas teraz stąd wyciągnie. <laughs> Ale będą jaja. <laughs>
Ci tutaj zostawię cię, pierdolę.
Co, co? Ty, nie ma...
Twój problem.
Po helikopter.
Dobra, pan się odwróci tyłem do mnie.
Dobrze. Żaden problem.
No, mijałem rekrut, przeszukam pana. Znajdę coś niebezpiecznego, co może mnie skrzywdzić?
Tak.
Gdzie? W której kieszeni?
Przy pasku. Nóż mam. Co?
Te.
Czemu wytrych?
Żeby pan mnie nie skrzywdził tym.
No. To niech pani mi jeszcze zabierze telefon, bo mogę potłuc i kawałkiem szkła panią uszkodzić.
Dobra, proszę pana.
Kluczyk od samochodu niech mi pani jeszcze zabierze, bo kluczyk mogę pani przecież wbić w gardło.
Niech pani zabierze.
Za mną.
No nie wejdziemy tam, ja tam na pewno nie wejdę. Helikopter pani ma wezwać i tyle.
Wejdzie pan tam.
Nie, nie wejdę. Widzi pani, ile ja ważę? 187 kilo. Chce się pani ze mną podroczyć?
Ale Proszę pana, do przodu już!
No też niech mi jeszcze pani zabierze, bo mam tam sprężynkę i tą sprężynką mogę pani zrobić krzywdę.
Do przodu powiedzi... Dobrze, skoro pan...
No nie wejdę tam, no nie rozumie pani? No dobra, dobra, no próbujmy, próbujmy.
Tutaj zaraz ktoś pomoże i podam.
Co pani poda mnie? Mnie pani chce podać? A co jestem, rzecz? Czym ja jestem? Rzeczą dla pani?
Tak, ja mam go tam wziąć do góry.
No helikopter, mówię pani, żeby pani wzięła helikopter, to pani się ze mną kłóci, że ja nie będę tam wchodzić. No chyba, niech się pani zastanowi. Wie pani, ile ja ważę? Mnie grawitacja przyciąga 3 razy bardziej pewnie niż panią.
A wie pan, że bardzo silnych mamy funkcjonariuszy?
No raczej wątpię, żeby pani podniosła 188 kilo, ale nie będę się z tym kłócił. No, nie zmienia to faktu, że ja na pewno tu nie wejdę, bo się stoczę i normalnie będzie tyle.
10-9?
Helikopter proszę wzywać. Helikopter, ewentualnie motorówkę.
No ja nie wiem, jak go zabrać.
No to może odpuśćcie mi to, i tak jestem stratny, bo samochód, dopiero co kupiłem samochód.
Co odpuśćcie? Pan ucieka z zatrzymania drogowego, jeszcze takie manewry robi, jeszcze pan ramuje tutaj radiowóz.
No proszę pani, jakie ramowanie radiowozu?
Czy pan mądry jest?
To weź tam mi zajechali drogę i mi się samochód zaczął toczyć do tyłu, to normalnie zjechałem po was, no ale co?
Dobra, idzie pan, wciągamy pana na lince, już.
Dobra.
Zapraszam.
Dobra, a mama.
No proszę pana.
No co, co? A mama!
Lecimy, po lince, po lince.
A mama! A mama!
Po lince, o.
A mama! A mama!
Po lince tutaj spinam.
A mama! A mama! A mama! Mama! Eju, muchy, muchy! A mama! A mama!
No idźcie, idźcie, idźcie do przodu.
Idziemy, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Brawo, brawo!
A mama! A mama!
Super.
A mama, mama! A mama! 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 Mama!
No i co?
A mama!
Ja sobie nie poradzę.
O, ama, ama! O, a mama!
Spokojnie, idziemy.
O, o. A mama!
Dobra, to dzięki bardzo za pomoc.
A mama!
Nara.
Ama, ama! Ama, a, a.
Lina się zerwa, ale przy końcu. Na szczęście.
O, o, aha, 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 a mama.
Przy końcu. Aha, aha, no tak.
Dobra, do
O, a mama.
Dobra, lecimy.
radiowozu go.
Dobra, spokojnie.
Pan ma przejebane.
Jeżeli zostawię, to
A mama, mama.
Wsadzam pana do auta.
Aha.
220 plus 2, status 7.
Czy zna pan swoje prawa?
Ma mama, a mama, a mama, mama, a mama.
Super, to ja panu przedstawię prawa. Ma pan prawo do zachowania milczenia.
O, mama.
Wszystko, co pan powie, może zostać użyte przeciwko panu w sądzie.
A mama.
Ma pan również prawo do adwokata oraz do przesłuchania w jego obecności. No oczywiście do telefonu, który trwa nie więcej niż 2 minuty przy obecności funkcjonariusza do tego adwokata. Czy zrozumiał pan swoje prawa?
A mama. A mama.
Super, świetnie, cieszę się. Panie zatrzymany.
Tak, tak.
Ma pan rodzinę?
Ja
Mhm.
mam mamę i 12 rodzeństwa w Liberty City. No wie pani, muszę pieniądze zarabiać, żeby normalnie im przesyłać co tydzień. No i potrzebuję na raty na telewizor i tak dalej.
Nie będzie im przykro.
Ale co, jak to?
No, że pan idzie do więzienia.
Co? Jakiego więzienia?
Nie będą tęsknić za panem?
No ale jakiego więzienia? No, pani władzo, co ja zrobiłem takiego?
Ja wszystkiego na miejscu się pan dowie.
No kurde, ja dopiero co kupiłem samochód, to chciałem się im przejechać, naprawdę was nie słyszałem, rozkręciłem muzę na fulla, dudni.
No ale potem na tamie pan nas już słyszał.
Leciało tak, zaśpiewam wam. Dobra, dobra, ja wam zaśpiewam, słuchajcie, tak ta piosenka leciała. Eldon, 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 okej, Eldon, okej, Eldon, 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 Eldon.
No ale przy pana, ale pan ten. Na tamie już nas się zatrzymał, pan nas słyszał, ale mimo wszystko pan spierdzielił.
No.
A tak to tylko by mandacik był.
Może i tak było, ale proszę pani... No ale ja nie, naprawdę nie chciałem uciekać, po prostu mi się coś chyba pyk, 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 odkleiło. A mama!
No to jak panu się coś pyk, pyk, pyk odkleiło, to teraz pan musi zapłacić za to.
Mama, mama, ale mama, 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 ja mama, ja mama, a mama.
Mhm. Też tak sądzę.
O, a mama, a mama, kurwa, a mama, a mama.
Idzie pan sam czy nie?
A mama, a mama.
O. Tutaj, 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 górą, górą, górą. O, no dobra. Dobra, idziemy do przodu, do przodu, już, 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 ruchy, ruchy.
A mama.
Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, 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 lewo. Nie tam!
A mama. A mama.
Za panem są drzwi.
A mama.
Tutaj.
A mama.
No prosto!
A mama, a mama.
Już. Pan się nie odwraca.
A mama, a mama. A mama.
Podejdzie pan tu. Podejdzie pan tutaj do krat.
Ama, ama.
Podejdzie pan tutaj do krat i poda pan swój dokument jakiś osobisty.
Ama, ama, ama. Ama, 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 ama.
Ręce do góry.
Ama, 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 a mama, no, a mama.
Ręce do góry i pod ścianę.
Ama, ama.
Dobra, przeszukam pana jeszcze raz w celu poszukiwania dowodu.
Ama, ama. Ama, ama. Ama, ama. Za mama, za mama, za mama, za mama.
Okej, dobrze, w porządku. W takim razie ja pana rozkuwam i zbierzemy pana odciski palców.
Ama, ama, mama. No spokojnie, ja zaraz pani powiem, jak się nazywam. No co pani tak się od razu agresywnie? No spokojnie, chwilę sobie chciałem postać. Mam powiedzieć, jak się nazywam? Mogę się powiedzieć. Ja mogę powiedzieć. A odcisku palców to raczej nie będziecie mieć, bo na komendzie nie mają. Akurat tak się składa, że ja nie byłem nigdy karany. I nawet mandatu nie miałem wypisanego, bo jestem normalnym, prawdziwym obywatelem.
Trzymałby się pan, porozmawialibyśmy i pojechałby pan tym autkiem, nie zładowałby go.
No ale... No, proszę pani, no też nie myślałem, że to tak wyjdzie normalnie, ale nie chciałem. Wie pani, o co chodzi. Chciałem sprawdzić, jak ono idzie od razu w terenie, no a tak się akurat składa, że nie jestem normalnie karany i nigdy nie byłem normalnie karany.
O, wiem, wiem.
Nawet mandatu nigdy nie miałem.
O, ale cieszę się, proszę pana, że następnym razem pan się zatrzyma i normalnie z nami porozmawia.
No pewnie, no ale to wie pani, następnym razem to będzie normalnie następnym razem.
No,
Ja mam nadzieję, że nie będzie w ogóle następnego razu i że nie będziecie musieli mnie zatrzymywać, wie pani, tak pani od razu założyła, że...
nie chce pan z nami rozmawiać?
No pani od razu by założyła, że normalnie to jeszcze raz będę w takiej sytuacji postawiony, a tak akurat się składa, że ja nie będę w takiej sytuacji postawiony, bo jestem prawym obywatelem, wie pani, o co chodzi.
Aha. To oby następnego razu w ogóle nie było.
W ogóle to się... No, oby nie było, proszę pani, oby nie było. W ogóle nikt się pani nie przejmuje, wszystko będzie dobrze, niech pani się tak nie smuci, naprawdę. Dzięki, abyko, za dwa bicy. Kurde. Muchy, spieprzać! Kto to nam wpuszczał tych much do tej celi? Ej, zaraz! Wypadł muchy! Wypadł stąd! Skrzydełka powyrywam! Jeszcze raz to zrobię! Jeszcze raz i jeszcze raz! Żeby no, nienawidzę was muchy! Jesteście pierdolnięte! Pierdolnięte jesteście muchy! Nie chcę z wami nawet rozmawiać! Wpadać do kibla i normalnie się spuszczać! No, czyk! Ej, jest zajebiście. No. Czyk. Czyk! O! Nie ma much już. Much tu już nie będzie. Jest zakaz, żeby tu muchy były, rozumiecie? No, nie mogą tu muchy być. Macie jakiś muchozol? Co?
Nie.
Kurde. Nie wiem, czy mi babka zabrała. Zawsze noszę jeden przy sobie. O, jest muchozol. Zaraz tu wszystko spsikam i nie będzie normalnie żadnego problemu. Spieprzać muchy! Spieprzać! Nie będziecie mi tu fruwać w celi! Wypadł stąd, muchozole! Durne muchy! Kto to je popuszczał? Normalnie, jakby mi linę zabrała, nie zabrała, to normalnie bym wziął sobie tą linę i normalnie zawiązał muchę i bym jedną muchę woził normalnie spacer. Wie pani, o co chodzi? Nienawidzę much, jestem zaklinaczem much i ich nienawidzę. Najbardziej to lubię je zabijać. Proszę pani, mam takie pytanie, mógłbym sobie zjeść kanapkę?
Może pan.
Pewnie, że pan może.
Oj, fajnie. Zajebiście. Dobra. To co, powiedzieć pani, jak się nazywam?
Dobra, pan tutaj podejdzie pod kraty i pan mi poda paluszek.
Dobra. Nie macie tu niczego przykirać?
Jest na górze samej.
Nie macie tu niczego, żeby przywalić w nos?
Nie.
To może czarnkę się zapytamy zalego.
Szkoda. To sobie zjem jeszcze kanapkę jedną. Kurde.
Ale jaja! No ja zaraz się posiekam ze śmiechu.
Nie była faza?
<laughs> Ale jaja jak berety, jaja jak berety. <laughs> Ale kurwa, to chyba był śmiechowy ten, śmiechowy kurz. <laughs> Ale jajca.
Mhm.
<laughs> Kurde, przecież kolka mnie złapała. Przepraszam panią, ma pani coś do picia i do jedzenia? Bardzo potrzebuję, do jedzenia bardziej niż do picia, bo te dwie kanapki to mi w ogóle nie wystarczyły. Mam tu fiknąć? Zemdleć? Proszę pani, jestem cukrzykiem. Wie pani, co to znaczy? Jestem cukrzykiem?
Mhm.
Jak jestem cukrzykiem?
To mogę panu glukozę podać.
A ma pani glukozę?
Tutaj jest lepsze światło, chodź, zobaczmy tutaj.
Oczywiście, że tak.
No to nieźle, ma pani glukozę, a nie ma pani nic do jedzenia dla mnie.
Dobra.
Przepraszam państwa, mieliby państwo coś do jedzenia?
Mhm.
Jestem bardzo głodny, zaraz tu fiknę. Przysługuje mi prawo do 3 posiłków dziennie i akurat taki się nowy dzień zaczął.
Ja nie mam nic do jedzenia.
No to pan Pimpirimpi może by skoczył do mnie?
Niestety, serio.
No. Do Burger Shota?
No my tu nie mamy jedzenia na komendzie.
Albo do Lucky Plaka, by pan skoczył po paczkę kurczaków?
Zaraz pana przetransportują służbę więzienną, to pan sobie tam zje, bo tam jest stołówka.
Kurde, no ale tam to będzie zupełnie co innego. Panie rekrut, dogadajmy się.
Proszę pana, ale my nie jesteśmy cateringiem.
No no dobrze, dobrze, rozumiem to pani rekrut.
Pan zje to, co będzie.
Rozumiem to, że pani nie jest cateringiem. No, dogadajmy się, no. Nie chcę iść do ciupy, bo tak akurat się składa, że mam dużo ludzi na utrzymaniu, pani rekrut, i pani musi to zrozumieć, no. To wszystko to było jedno wielkie nieporozumienie, ja nie chciałem w ogóle tego.
Skoro pan ma świadomość tego, że ma pan ludzi na utrzymaniu, rodzinę, to dlaczego pan robi takie rzeczy?
To co będzie z tym jedzeniem?
Zaraz pan sobie zje na służbach więziennych. Dobra, niech mi pan powie, jak pan się nazywa.
Ja? O, to pani przecież mi sprawdzała teraz odciski palców.
Mhm. No, no tak, ale chcę się też pana zapytać, jak się pan nazywa, żeby sobie to porównać, tak?
No, właściwie pierwsze prymo to mnie to zastanawia, czy w ogóle wy macie moje odciski. Bo tak akurat się składa, że ja nigdy nie byłem karany i poszukiwany i w ogóle to jestem osobą nieskazitelnie czystą, jeżeli chodzi o kwestie prawno-fizyczne. No bo jeżeli chodzi o sprawy metafizyczne, to akurat tak się składa, że mam lekko nierówno pod sufitem. Tak się składa, że widuję czasami duchy i potrafię z nimi się komunikować. Na przykład na cmentarzu z moim kolegą dwują świętej pamięci. Wiecie, kiedyś był chłopak młody, fajny, 17 lat miał. Zabili go gliniarze, tacy jak wy, ale no to już jest dawna przedawniona sprawa.
Dobrze, super. I w takim razie ja mam inny pomysł. Niech pan mi powie, jak pan się nazywa.
Ja?
Tak, po prostu pomijając to.
Proszę, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie, proszę, dajcie mi 6 miesięcy, dajcie mi 6 miesięcy!
Dobra, chce pan skorzystać z jakichś...
Ja bym chciał skorzystać z prawa o obniżenie wyroku o 2 miesiące.
Dobrze, czy nie chce pan skorzystać z żadnych... Tak?
Chcę.
Dobra, ja panu może podsumuję, co?
No pani, no.
Jak to tak wygląda?
Jasne, jasne, pani rekrut, pewnie pani rekrut.
Dobra, chce pan skorzystać z jakiegoś prawa? Prawo do adwokata.
Tak, chciałbym skorzystać. Halo, halo!
Słucham.
Witam pana, pan Johnson?
Słucham.
Przepraszam, czy pan Johnson?
Pan Johnson, słucham.
Proszę pana, potrzebuję pomocy adwokackiej na komendę.
Na jaką komendę pan powie?
Jaka też komenda, proszę państwa?
Jaka komenda?
Rockford. Komenda Rockford Hills.
Halo?
Halo?
Komenda pan powie jeszcze raz.
Słucham? Halo, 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 słucham?
No halo, słyszę pana. Pan mi powie, na jaką komendę mam podjechać, czy do szeryfów, czy do LSPD?
Ale to pan dzwoni.
<laughs> Pan wyśle GPS-a po prostu.
Co? Chce pan ubezpieczenia? Pan chce ubezpieczenia kupić, tak? Ubezpieczenia?
Proszę pana, to miał być telefon do
Proszę pana,
Panie.
adwokata.
ubezpieczenie, możemy tak, na rodzinę, na samochód, na dom, na wszystko, co pan chce. Ubezpieczenia załatwi panu w każdej cenie, no przystępne ceny i tak dalej. Umówimy się na spotkanie tylko po tym, jak odbębnie tu pewną...
Mhm. Pierdla pan wyjdzie.
Tak, tak, dokładnie. Do widzenia!
A znajdę teraz?
Już wykonałem telefon, jakiś debil do mnie dzwonił, <laughs> kurde.
Dobra, proszę oddać telefon.
A po co mi pani dała ten telefon?
Adwokata, nie zadzwoni pan do swojego adwokata?
Co? W sensie ja?
Tak.
A miałem do adwokata zadzwonić? Kurde, to pani mi da jeszcze raz, bo nie zadzwoniłem.
No, jak przecież powiedział pan...
Ma pan prawo tylko do jednego telefonu, także
Powiedział pan przed chwilą, że pan zadzwoni do adwokata.
Ale to ja...
Dostał pan telefon, gdzie pan zadzwonił?
trzeba było nie marnować swojego telefonu.
A, no dobra, dobra.
Przed chwilą przecież pan nawet mówił przez telefon adwokat. Dobra, 10 miesięcy, $500 grzywny.
Ale wie pani co, mam takie jakieś dziury w głowie. To pani mi zrobi chociaż 9 miesięcy, co?
Dobrze, wzywamy służby więzienne,
Mhm.
Zaraz powinny być.
Pomocy, pomocy, proszę otwórzcie to i wypuśćcie mnie na zewnątrz, niech ten koszmar się już skończy. Nie chcę już na dziś śpiechu do pierdla, rozumiecie, w tej sprawie rok, moja rodzina nie będzie miała za co żyć, będą mieli za co płacić rat na telewizor.
Jeszcze raz.
<laughs> Nie, nie, nie zabierajcie mnie, proszę, nie zabierajcie mnie z służby strażnicy. Siema, skurwysyny, Big Jimmy przyszedł na cele. <laughs> Wyskakiwać kurwa z kanapek.